To już niemal pewne, w Grudziądzu zostanie wybudowana pierwsza w Polsce elektrownia gazowa. Taką decyzję podjął koncern Energa. Choć jeszcze nie ma wiążącej umowy, to w mieście podpisany został list intencyjny potwierdzający wolę współpracy inwestora z samorządem. Będzie to największa pod względem wielkości mocy elektrycznej elektrownia gazowa z planowanych w kraju. Władze miasta rozmowy z Energą prowadziły od ponad roku. W inwestycji widzą szansę na rozwój miasta.
Jeżeli powstanie ta elektrownia, dla naszego miasta dość spore wpływy do budżetu. Bezpośrednio wymierzalne i pośrednio. Bezpośrednio to jest podatek od budynków i budowli, podatek w PIT-ach, podatek w CIT-ach. Pośrednio wiadomo, że muszą współpracować z elektrownią dostawcy, no najlepiej dostawcy lokalni, którzy będą mieli z tego tytułu dochody. Także cieszę się bardzo, że tym listem intencyjnym fizycznie rozpoczynamy współpracę, mówimy o konkretnych dokumentach, o konkretnych opracowaniach związanych z planowaną dokumentacją.
Budowa elektrowni będzie największą inwestycją w naszym regionie, pochłonie ponad 3 miliardy złotych. Grupa Energa planuje zakończyć inwestycję w 2015 roku. Wtedy zatrudnienie tam może znaleźć kilkadziesiąt osób.
Grudziądz jest bardzo ważnym węzłem energetycznym, więc tutaj wyprowadzenie mocy właśnie z tego miejsca jest szczególnie tutaj, można powiedzieć, z jednej strony łatwe, ale z drugiej strony pożądane właśnie na całą Polskę północną. Jak wiemy, wiatraki powstają głównie w północnym pasie Polski i to tutaj będzie właśnie największe zapotrzebowanie na elektrownie gazowe. No i z drugiej strony gazociąg wysokiego ciśnienia, który przebiega przez miasto Grudziądz, więc to są te najważniejsze tutaj uwarunkowania. Z jednej strony mamy gdzie wyprowadzić energię elektryczną, z drugiej strony łatwy dostęp do paliwa.
Gdzie dokładnie w Grudziądzu stanie elektrownia, to owiane jest tajemnicą. Mówi się o kilku lokalizacjach, jedną z nich jest Węgrowo. Elektrownie gazowe w porównaniu z elektrowniami konwencjonalnymi emitują mniej szkodliwych związków chemicznych. Ta grudziądzka będzie miała moc około 800 MW. Energią tą można zasilić około 2 miliony gospodarstw domowych. To dobra wiadomość, ponieważ do 2020 roku Polska musi zmniejszyć emisję dwutlenku węgla o 20%.
W naszej elektrowni, więc jest to